Jestem właśnie na grządce z pomidorami i papryką 3 dni po posadzeniu do gruntu. Widzimy, że pomidory, te palikowane, które tutaj są na pierwszym planie, trzymają się całkiem nieźle. Na niektórych liściach, tak jak chociażby tutaj, doszło prawdopodobnie do poparzenia przez promienie słoneczne, gdyż rozsada mogła być niewystarczająco zahartowana, gdyż była niewystawiana na promienie słoneczne, zanim została wysadzona do gruntu. No tutaj też mamy takie liście właśnie porażone prawdopodobnie przez promienie słoneczne. Tych liści porażonych przez promienie słoneczne jest mniej na pomidorach odmiany Zyska, które są niepalikowane i które nie wymagają właśnie palików i które tutaj są. Mają takie końcówki żywo-zielone, zdrowe, więc wygląda na to, że te pomidory się przyjęły. Podobnie też z papryką. Na niektórych liściach mogło dojść do poparzenia przez promienie słoneczne wskutek niewystarczającego zahartowania rozsady. I tutaj przykładem mogą być te dwa listki, ale ogólnie posadzona papryka i pomidory wyglądają naprawdę nieźle.